Apel marszałka Cezarego Przybylskiego do mieszkańców Dolnego Śląska, aby korzystali ze szpitali, realizując wcześniej planowane operacje i zabiegi, jak i w sprawach wymagających natychmiastowej pomocy.
Dzień dobry Państwu, drodzy Dolnoślązacy. Poczucie bezpieczeństwa jest jedną z najważniejszych potrzeb każdego człowieka. Martwimy się o zdrowie swoich dzieci, martwimy się o zdrowie swoich rodziców, dziadków. W końcu martwimy się też o nasze zdrowie, o własne zdrowie. Dlatego róbmy wszystko, żeby dbać o to zdrowie. Zachęcam Państwa do leczenia się w naszych szpitalach. Nasze szpitale są naprawdę bezpieczne. Przebadaliśmy cały personel w kierunku koronawirusa. Nie ma tego koronawirusa wśród naszego personelu. Jesteśmy rzeczywiście w sytuacji trudnej, w sytuacji dramatycznej. Niejednokrotnie operacje, zabiegi, chemioterapię, radioterapię, na te zabiegi czekaliśmy miesiącami. W tej chwili szpitale czekają na Państwa. W Polsce umiera ponad 1000 osób na różnego rodzaju choroby, w tym związane z chorobami serca, więc zawały, udary, na nowotwory. Dlatego potrzebna jest Państwa obecność w szpitalach. Można powiedzieć, nawet potrzebna jest pewna odwaga z pozoru, bo tak naprawdę powinniśmy znaleźć się w naszych szpitalach, na naszych salach operacyjnych, w naszych punktach, gdzie poddawani jesteśmy zabiegom chemioterapii i radioterapii. Codziennie spotykamy się na konferencjach z dyrektorami naszych szpitali, z lekarzami, ekspertami. Oni zwracają uwagę na to, że tych, którzy potrzebują natychmiastowej pomocy, ale również tej planowanej, nie ma w naszych szpitalach. Jeszcze raz apeluję do Państwa, bo Państwa zdrowie jest właśnie w Państwa rękach, jest w naszych rękach. Nie bójmy się, nie bójmy się szpitali, nie bójmy się szpitali wojewódzkich, nie bójmy się klinik, nie bójmy się szpitali powiatowych. Tam naprawdę otrzymacie Państwo taką pomoc, jaką oczekujecie. Dziękuję Państwu za uwagę, dużo zdrowia, do zobaczenia.